Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na, można powiedzieć, muzyczną recenzję, ponieważ dzisiaj pokażę Wam głośnik od Blitzwolf. Widzieliście już gogle VR, okulary VR, a teraz głośnik. Słuchajcie, to jest głośnik oczywiście na Bluetooth, ale jego największą, moim zdaniem, zaletą jest bardzo wysoka odporność na kurz, pył, wilgoć, wodę, co byście tylko chcieli. Po kolei. W zestawie poza samym głośnikiem mamy także troszeczkę papierologii, podstawowa instrukcja obsługi oraz przewód USB, micro USB, który służy nam do ładowania głośnika. No i na początek kilka słów odnośnie wykonania głośnika Blitzwolf BW-F3. Jest to przede wszystkim konstrukcja oparta o dwa 50 mm głośniki z przodu stereo, z tyłu. No tutaj to jest niewidoczne, natomiast jest membrana bierna dodatkowo. Mamy normę IPX5, to oznacza wodoodporność przy strumieniu wody płynącej bodajże do 12,5 metra na sekundę. Natomiast jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Oczywiście bez problemu głośnik wytrzyma na deszczu, zachlapania, jakieś przypadkowe oblania i tym podobne. Głośnik możecie także zrzucić z odległości do 1,5 metra na twardą powierzchnię. Na miękką powierzchnię przetrwa znacznie wyższe upadki, upadki znacznie wyższych wysokości. W związku z tym obudowa samego głośnika jest bardzo szczelna. W znacznej mierze wykonana jest ona z tworzywa takiego twardego, a na bokach miękkiego, dzięki czemu upadając na krawędzie jest jeszcze dodatkowo sam głośnik chroniony. Z przodu, jak i z tyłu przy membranie biernej, z przodu przy głośnikach głównych mamy siateczkę dosyć szczelną. Nad logo Blitzwolf jest dioda, która informuje nas o pracy głośnika oraz jego stanie z tym, co się aktualnie dzieje. Mamy gwint 1/4 cala na dole. Teraz tak, jeżeli chodzi o krawędź głośnika, to jest jego prawa krawędź, tak? Tutaj mamy głośniki, te myślę, że dosyć dobrze widać. Mamy dwa złącza, przede wszystkim złącze micro USB do ładowania tego głośnika. Użyć możecie normalnie ładowarki telefonu oraz złącze 3,5 mm mini jack do podłączenia na przykład przewodowego smartfona. Oczywiście, żeby wytrzymał głośnik zachlapania, wody i tak dalej, całość jest szczelnie zamknięta gumową zaślepką. Jeżeli chodzi o guziki, no to mamy wszystkie na topie. Przede wszystkim włącznik, wyłącznik głośnika, potencjometry głośności, które oczywiście w trybie Bluetooth także pozwalają na przewijanie poszczególnych utworów.
Przycisk play i pauzy. Przy lewej górnej krawędzi mamy gumową zawieszkę. Możecie sobie za to głośnik chwycić, powiesić gdzieś. Ją też można dosyć łatwo zdjąć, mimo że tu jest taki nit, ale możemy ją sobie rozciągnąć i przez ten nit to przeciągnąć, jeżeli to by Wam przeszkadzało. Działanie samego głośnika jest oczywiście bardzo proste. Wejdziemy sobie w ustawienia na początek telefonu, włączymy sobie Bluetooth i włączamy głośnik. Trzeba chwilę przytrzymać. Sygnał oraz miganie diody informuje nas, że już mamy głośnik włączony. Teraz trzeba poczekać na wyszukanie urządzenia przez telefon. Mamy informację BW-F3, głośnik jest wykrywany. Teraz wystarczy go sparować. No i dosyć głośny sygnał informuje nas o tym, że głośnik już jest sparowany. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to oczywiście tutaj zdaję sobie sprawę, że żadne testy audio tego nie oddadzą i Wy też musicie zdawać sobie z tego sprawę, ponieważ no wiadomo, kamera, mikrofon nie rejestruje tego idealnie, tym bardziej dalej później przy montażu, ale zobaczcie chwileczkę, jak całość gra. Dźwięk, który Wam puszczę, będzie prawdopodobnie z kamery Canona, którą ten film nagrywam.
I just can't get enough. I just can't get enough. Just like a rainbow, you know you set me free. And I just can't get enough. Let's go! Street walks barely down the street with the brim pulled way down low.
Yeah. Hey, yeah.
All night's holiday. The Tropicana drinks are free. Fun and sunshine, there's enough for everyone.
Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas.
You must try to ignore that it means more than that. Oh, what's love got to do? It's got to do with it.
W przypadku głośników przenośnych, takich jak właśnie Blitzwolf BW-F3, bardzo ważnym parametrem w mojej ocenie jest czas pracy na baterii. Co mi po głośniku przenośnym, głośniku Bluetooth, jak co chwilę trzeba by go ładować albo jeszcze dodatkowo chodzić z powerbankiem. Tutaj mam zainstalowaną baterię o pojemności 2000 mAh. Ta niby nie robi wrażenia, ale czas pracy na baterii już zdecydowanie lepsze. Producent podaje do 8 godzin przy 70% głośności. My tego głośnika używaliśmy w zasadzie nawet można powiedzieć, że w 3 osoby i powiem tak, szczęka naprawdę opada. Głośnik jest dosyć głośny, więc tutaj ta 70% głośności jest wartością wysoką, więc używaliśmy go dziś na około 40 do 50%. Ponad 10 godzin wyciągnęliśmy z tego głośnika ciągłego grania. To naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o jakość połączenia, to pewnie część z Was się tutaj zastanawia, czy połączenie przewodowe byłoby lepsze. Moi drodzy, mam tutaj wsparcie dla standardu Bluetooth 4.0, więc nie ma problemu. Jakość jest naprawdę bardzo porównywalna z tym, co uzyskacie po kablu. To nie jest głośnik high-endowy, to nie jest głośnik dla audiofilii, stąd i tutaj jakichś tam wielkich różnic też w dźwięku nie usłyszycie. Chociaż podejrzewam, że ktoś jakby mocno chciał, no to i by usłyszał. Moi drodzy, jeżeli chodzi o wersje kolorystyczne, dostępne ich jest więcej. Tutaj do testów do mnie przyszedł głośnik pomarańczowy, natomiast na przykład Marcin testował taki głośnik tylko że w kolorze niebieskim. Nie wiem, czy czasami jeszcze nie ma do wyboru jednego koloru, ale ręki sobie absolutnie uciąć nie daje. Moi drodzy, jeżeli chodzi o zasięg, to też jest dosyć istotny parametr. Tutaj musicie pamiętać, że zasięg pomiędzy smartfonem waszym, tak, a głośnikiem zależy od wielu czynników, między innymi od tego, ile przeszkód mamy po drodze. Jeżeli mówimy o zasięgu w budynku, no to realny zasięg no to jest tak do maksymalnie 6 metrów, jeżeli po drodze jest jakaś ściana, natomiast na otwartej przestrzeni bez przerywania jesteście w stanie wyciągnąć 8 do 10 metrów i będzie głośnik wciąż grał bez przerywania. Moi drodzy, no i czas na kilka słów podsumowania. Podobnie przy innych recenzjach zawsze to podkreślam, moim zdaniem ostateczna ocena powinna być także uzależniona od ceny. W tym przypadku, nie licząc transportu, głośnik Blitzwolf BW-F3 kosztuje około 120 zł już w przeliczeniu na złotówki. Zamawiacie go natomiast wysyłkowo i tutaj koszty transportu także grają pewną rolę. Ostatecznie więc wyjdzie Was ten głośnik w granicy 150-160 zł, też w zależności od tego, jaki typ transportu wybierzecie. Moi drodzy, ten głośnik dostaje ode mnie rekomendację, dodatkowo także wyróżnienie opłacalności, bo uważam, że ta cena ostateczna, nawet licząc transport za głośnik tej klasy, nie jest nazbyt wygórowana. Mamy głośnik, który jest bardzo dobrze wykonany, który możecie rzucać, który możecie zachlapać, który ma przede wszystkim bardzo dobrą jakość dźwięku, jak na takie maleństwo, który długo pracuje na baterii, gdzie nie ma problemu dodatkowo z zasięgiem. Moim zdaniem ten głośnik jest jak najbardziej warty uwagi. Ja powiem szczerze, nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale ta konstrukcja zrobiła na mnie ogromne wrażenie, zarówno właśnie jakością wykonania, jak i dźwiękiem, plus te dodatki, o których przed chwilą mówiłem. To są rekomendacje w pełni zasłużone. Moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani tym głośnikiem, odsyłam Was do opisu, tam znajdziecie link do sklepu, z którego ten głośnik możecie zamówić. Ja mam nadzieję, że będę miał też okazję przetestować troszeczkę mniejszego brata BWF1, jak dobrze pamiętam. Tam wtedy mamy 1,50 mm głośnik i mniejszą membranę bierną. Natomiast pozostałe najważniejsze parametry, czyli na przykład wsparcie dla tej normy IPX5, jeżeli chodzi o wodoodporność, o czym już wcześniej mówiłem, też posiada. Więc jestem ciekawy porównania z tym głośnikiem stereo, tym bardziej, że tego się nie pozbywamy, bo no głośnik jest naprawdę super. Idealne rozwiązanie, może tak jeszcze troszeczkę przedłużę, dla osób, które gdzieś lubią sobie popodróżować, wyjść nawet w góry nad jezioro. Możecie go dać dzieciom, nic mu się nie stanie. Moi drodzy, ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!